Czasami to, co wydaje się być tylko snem, okazuje się być przerażającą rzeczywistością. W tym odcinku posłuchacie historii, które naprawdę wydarzyły się naszym widzom. Ich strach, niepokój, to wszystko, co przeżyli w ciemnościach. Każda opowieść jest inna, ale każda z nich zmieniła ich życie na zawsze. Niech nie zwiedzie cię pozorny spokój tego świata. Za rogiem czai się coś, czego nie jesteś w stanie pojąć. Masz swoją historię? Pisz na maila albo wyślij przez Instagram. Może to właśnie twoje przeżycia trafią do kolejnego odcinka. Pamiętaj, nie ma nic bardziej przerażającego niż to, co skrywa twój umysł. Daj znać w komentarzu, czy chcesz, żebym opowiedział twoją historię. Byłem sam w parku, wieczorem, z słuchawkami. Nagle ktoś złapał mnie od tyłu, coś jak worek na głowę, ale to była głowa świni. Prawdziwa. Zimna, śliska, cuchnąca. Nie wiedziałem, co się dzieje. Zaczęli mnie ciągnąć gdzieś w krzaki. Dwóch albo trzech. Jeden szeptał mi do ucha: rozjebiemy cię, zjemy, zostaną tylko zęby. Śmiali się. Mówił to tak, jakby to była normalna sprawa. I to jeszcze z takim chorym spokojem. Szamotałem się jak popierdolony. Kopałem, drapałem ich ręce, ale nie puścili. Usłyszałem coś ostrego. Może nóż, może coś innego. Jakby chcieli mnie po prostu przytrzymać. Zaczęli mnie skręcać, szarpali za ręce, a ja nie wiedziałem, co się zaraz stanie. Wtedy usłyszałem dźwięk. Jakby coś w oddali, najpierw niewyraźne, potem głośniejsze, aż w końcu usłyszałem to wyraźnie. Światła. Zobaczyłem przez dziurę w tej świni. Nadjeżdżała policja. Jakimś cudem jeszcze się nie zorientowali, że ktoś ich widzi. Zacząłem ryczeć i drzeć mordę na całe gardło. Krzyczałem tak, że aż ból w płucach poczułem. Oni się przestraszyli, spanikowali i zaczęli uciekać, jakby wiedzieli, że nie mają już czasu. Biegli w różnych stronach. Policja przyjechała, ale nie złapali ich. Mimo że byli tak blisko, zniknęli w ciągu minut. Jakby zapadli się w ziemię. Jakby ich w ogóle nie było. Czuję to do dziś. Każdy szelest w nocy, każdy cień, który mi mignie. I wciąż mam ten zapach. Głowa świni. Czułem go przez tydzień po tamtej nocy. I od tamtej pory coś w moim umyśle nie chce się pogodzić z tym, co się stało. To nie było zwykłe porwanie. To było coś więcej. Ktoś ich wysłał. Ktoś, kto wie, jak nas złamać. I nie wiem, co się stało w tamtym parku. Ale wiem jedno. Nie byłem tam przypadkiem.
Byłam na imprezie, piłam, śmiałam się, wszystko spoko.
Nagle poczułam, że robi mi się ciemno przed oczami, jakby wszystko zniknęło. Nie pamiętam, co się stało później. Obudziłam się w jakimś obcym mieszkaniu. Sama. Nie znałam tego miejsca. Pachniało dziwnie, jakby nic tu nie było wietrzone od lat. Drzwi były zamknięte, okna zasłonięte. Czułam, że coś jest bardzo nie tak. Serce waliło mi w piersi. Nie miałam telefonu, torebki, nic. Wzięłam głęboki oddech, ale byłam przerażona. Nie wiedziałam, czy ktoś zaraz wróci, czy już tam zostanę. Zaczęłam panikować. Bez zastanowienia poszłam do okna. Otworzyłam je, mimo że ledwo mogłam trzymać równowagę. Uciekłam przez nie. Pierwsze piętro. Rozwaliłam sobie kolano na grubej gałęzi, ale nie zatrzymałam się. Biegłam, aż udało mi się dotrzeć do drogi. Do teraz nie wiem, co się stało tamtej nocy. Coś mi się w głowie zaciera. Ale kiedy zamykam oczy, czuję ten sam zapach z tamtego mieszkania i mam wrażenie, że ktoś wciąż czeka, żeby mnie znaleźć. Miałam wtedy cztery lata. Moja mama od zawsze marzyła, żeby polecieć do Paryża. Mówiła mi o tym tyle razy, że w końcu uznała, że czas spełnić to marzenie. Miała polecieć beze mnie, bo byłam jeszcze za mała, ale nie miała z kim mnie zostawić, więc postanowiła zabrać mnie ze sobą. Pamiętam tylko urywki tej podróży. Lot, samolot, te dziwne odgłosy i zapachy. I wiecie, Paryż, miasto, które wtedy nie miało dla mnie żadnego sensu. To wszystko było wielkie i obce. Jedyny obraz, który pozostał w głowie, to wieża Eiffla i tłumy ludzi. Ale tamta podróż miała być wyjątkowa nie tylko ze względu na Paryż, ale także przez coś, co stało się w restauracji, w Bistro Victoires. Pamiętam, że mama powiedziała mi, że idzie do łazienki. Byłam grzeczna, więc zaufała mi, zostawiając mnie przy stole. Wtedy miała pewnie nadzieję, że przez te kilka minut wszystko będzie dobrze. Drzwi restauracji były uchylone na stopkę, nie były zamknięte, więc postanowiłam, że wyjdę na chwilę. Zwykle dzieci nie myślą o konsekwencjach, prawda? Wstałam, wyszłam z restauracji i zaczęłam iść. Bez celu. Po prostu poczułam, że muszę wyjść. Mama nie zdążyła wrócić na czas. Kiedy ją zauważyłam, już byłam na zewnątrz. Wtedy zaczęło się jej prawdziwe przerażenie. Błąkałam się po ulicach Paryża, nie mając pojęcia, gdzie jestem. Mama wróciła, przerażona. Zaczęła pytać wszystkich, szukać mnie, biegać po ulicach. Wyobrażam sobie, jak czuła się wtedy. Ona sama mówiła, że przez chwilę straciła nadzieję. Nie wiedziała, co się ze mną stało.
Była pewna, że już mnie nie znajdzie. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Jakimś cudem trafiłam na starszą kobietę, która zauważyła mnie na ulicy. Zapytała, czy wszystko w porządku. Gdy odpowiedziałam, że tak, zaczęła prowadzić mnie z powrotem do restauracji. Gdy mama mnie zobaczyła, nie mogła uwierzyć w to, że jestem cała i zdrowa. Mówiła potem, że serce jej prawie wyskoczyło, że nie wiedziała, co zrobić. Chociaż nie pamiętam za dużo z tej podróży, to wspomnienie, które zostało w głowie mojej mamy, jest czymś, czego nigdy nie zapomnę. Ona mówi, że przez ten moment zrozumiała, jak wielka jest odpowiedzialność. To wydarzenie na zawsze miało wpływ na nas obie. I choć dla mnie to tylko fragment wspomnień, mama ciągle powtarza, że to było coś, co jej życie na zawsze zmieniło.
To były tylko niektóre z historii, które udało mi się zebrać. Jeśli macie swoje własne straszne doświadczenia, które chcielibyście, żebym przeczytał w następnym odcinku, piszcie do mnie na e-mail lub Instagram, który macie w opisie tego filmu. Pamiętaj, subskrybuj, jeśli chcesz więcej takich filmów i koniecznie daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. Czekam na wasze historie. Bądźcie czujni.